Zapraszam Was na ranking najlepszych modeli góry od bikini bodya dla dużego biustu. Pierwszym modelem, jaki będziemy wrzucać w ranking, jest bestsellerowy model Wrap. Wrap ma szerokie ramionczka, jest to autorski model, świetnie podtrzymuje nawet bardzo duży biust. E, możecie go dopasowywać w obwodzie, więc jak najbardziej sprawdzi się nawet do ciężkich piersi. Ląduje na miejsce pierwsze. Kolejny będzie Thai. Mimo że wyglądem przypomina trójkątne bikini, przez to, że ma szersze paski, super nadaje się też dla większych piersi. Przez to, że no mimo wszystko jest to bardzo miękki model i nie zapewni tak mocnego podtrzymania jak Wrap, Thai ląduje na, według mnie, czwartym miejscu. Kolejna góra to jest Libre. To jest najnowszy model, który powstał na bazie Wrapa. Jest przedłużony, ma bardziej zabudowane plecy dla jeszcze lepszego podtrzymania. Naprawdę przetestowany został przez posiadaczki bardzo, bardzo dużego biustu. Więc Libre leci na pierwsze miejsce do waszego ulubieńca Wrapa. Kolejną górą jest góra Beso, czyli model na fiszbinie, regulowany obwód, podwójne ramionczka dla dobrego podparcia piersi. Jakoś nie wszyscy lubią fiszbiny, ja bym umieściła ją na piątym miejscu. Kolejna będzie Onda. Onda to jest taka bardzo sportowa góra od bikini z szeroką gumą pod biustem dla super stabilizacji, szerokie ramionczka i naprawdę ten model ekstra trzyma, nawet bardzo duży biust, więc ja go tutaj chętnie wrzucę na miejsce drugie. Miu to jest tak naprawdę taj, ale z usztywnieniem, więc wielbicielki taja z pewnością polubią się też z Miu i tym samym Miu ląduje obok taja na czwartym miejscu. Kolejna góra Linda, z szeroką gumą pod biustem, wiązana na szyi, dzięki czemu dekolt formuje się w bardzo seksowny rowek. E, możecie dopasować swój obwód poprzez regulację na plecach. Świetny model. Ląduje obok Ondy na drugim miejscu. Góra Komodo. Świetny sportowy top. Niestety bez gumy pod biustem, ale za to zmarszczony między piersiami. Fajnie podtrzyma nawet naprawdę duże piersi. Ląduje na miejscu trzecim. Guapa praktycznie wygląda na pierwszy rzut oka dokładnie jak Linda, ale okazuje się, że nie jest wiązana na szyi, przez co nie uformuje takiego fajnego dekoltu, ale za to jest krzyżowana na plecach i dzięki temu zapewni lepsze podparcie dla bardzo ciężkiego biustu. W sumie powinnam ją umieścić przez to podparcie na miejscu drugim obok Lindy. I został nam ostatni model, Wires dwa zero, model z fiszbiną, regulowany obwód i wraz ze wzrostem rozmiaru stanika rośnie też szerokość ramionczka, dzięki czemu większy biust będzie miał zapewnione fajne podparcie. A góra Wires, jakoś ma fiszbinę, ląduje obok Beso.